Dobry wieczór. Oto zagadka numer dwa w konkursie Idź za głosem nawigacji, w której do wygrania jest nawigacja satelitarna marki TomTom GO Live tysiąc pięć. Zaczynamy z Placu Wolności jeden w miejscowości... No właśnie. Jest to miejscowość położona w Polsce, w północno-zachodniej Polsce, a której dawna niemiecka nazwa to było Deutsche Krone. Z Placu Wolności skręcamy w lewo w drogę numer dwadzieścia dwa, którą poruszamy się przez kolejne mniej więcej osiemdziesiąt osiem kilometrów. Po drodze mijając taką miejscowość jak Debrzno oraz Stare Gronowo. Po osiemdziesięciu ośmiu kilometrach skręcamy w lewo w trasę dwadzieścia pięć. Na mniej więcej sto siódmym kilometrze skręcamy w trasę dwieście czterdzieści jeden. Po przejechaniu dziesięciu kilometrów i dwustu metrów dojeżdżamy do miejscowości docelowej naszej dzisiejszej podróży. A zatem jaka jest odpowiedź? Wysyłacie ją na Facebook małpa tomtom kreska promocje kropka p l do jutra do godziny dwunastej w południe. Powodzenia!